Cześć kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Tak, to samo ubranie, ten sam dzień zakończyłam vloga poprzedniego. Słuchajcie, ogarnęłam trochę buzi, od razu czuję się inaczej. Rzęsy, no jednak rzęsy robią robotę. Ja wyglądam, jak nie mam rzęs, jakbym była chora. Ruszam powoli po mojego syna. Powiem Wam, że chyba ja jestem, poprawię sobie tutaj kamerkę, ja chyba jestem jedną z tych matek nielicznych, która po prostu, ściszę muzykę, nie może się doczekać, kiedy dziecko będzie miało wakacje. <laughs> Naprawdę, słuchajcie, ja nie mogę doczekać się, kiedy Arek będzie miał wakacje. Serio. Nie musiałabym jeździć do tej szkoły po prostu. Tym bardziej, że wiecie, no my dojeżdżamy parę kilometrów. To nie jest tak, że wiecie, pomaluję się. <laughs> To nie jest, że wiecie, ja sobie jadę 2 kilometry i tyle. Naprawdę to jest kawał drogi, żeby pojechać z naszej wsi z jednej do drugiej. Trzeba trochę przejechać. Także naprawdę nie mogę się doczekać, żeby wiecie, już nie wstawać rano, tylko na spokojnie zaczynać sobie dzień i w ogóle. Więc nie mogę się doczekać. Jeszcze miesiąc, tak? Dobrze mówię? Jeszcze miesiąc i koniec szkoły. Ja się cieszę. <laughs> To już dzisiaj jest ten wielki dzień i zbieramy się, słuchajcie, na komunię. Zrobiłam sobie makijaż, jeszcze nie do końca, bo tylko delikatny. Zrobię sobie jeszcze kontury, zrobię sobie jeszcze tutaj, wiecie, jakieś usta. Muszę znaleźć swój rozświetlacz, bo nie pamiętam, gdzie go położyłam. Kończę sobie ogarniać moje włosy i lecimy na komunię. Mam taką bluzeczkę tutaj z koronki, czarny pasek, torebka, buty czarne. Psa jakiegoś słychać sąsiada tutaj z boku. I słuchajcie, tak zbieram się. Jeszcze mam na sobie czarny zegarek. Myślę, że chyba jest w porządku. Napiszcie, co sądzicie. Cześć kochani, witajcie w kolejnym dniu vlogowania. Mamy już po weekendzie, akurat mamy już wtorek. W poniedziałek byłam w pracy i wczoraj dla Was nic nie nagrałam, dlatego że też mieliśmy wczoraj jeszcze gości. Jak możecie słyszeć, tak, jestem chora, złapało mnie coś. Nie wiem, jak to się stało tak naprawdę, dlatego że, no wiecie, no było ciepło. Sobota też była w miarę, więc byłam ubrana normalnie, w żadnym klimatyzowanym miejscu. Jeżeli chodzi o niedzielę, to tak samo i powiem Wam, że tak naprawdę nie wiem, od czego zachorowałam. Po prostu momentalnie wstałam wczoraj rano, zaczęło boleć mnie gardło. No wiecie, no nie wyglądam zbyt pięknie, ale wczoraj był Dzień Matki. Fajny dzień, dostałam super prezent, ale to Wam pokażę po prostu za chwilę. To jest coś, co chciałam od dawna i powiem Wam, że nie spodziewałam się, że dostanę taki prezent. Coś napomknęłam mojemu mężowi jakiś czas temu, ale nie spodziewałam się, że to nastąpi w Dzień Mamy.
Wcześniej zrobiłam Wam tylko przebitkę odkurzacza. Tutaj Wam pokażę dokładnie model jego. Jest to Dyson V11 Fluffy i powiem Wam, że jestem mega zachwycona, naprawdę. Dostałam go w prezencie na dzień mamy. To jest po prostu jakiś obłęd, ile on wyciąga śmieci. Muszę znaleźć w domu miejsce, gdzie będę go trzymała. Na razie jest tutaj, wiecie, podłączone do ładowarki. Leży sobie na podłodze, także wybaczcie, że tutaj w takiej formie Wam go pokazuję, ale dostałam go 2 dni temu i po prostu jeszcze nie mamy miejsca na niego. Ten dywan, powiem Wam, żebym ja się nie spodziewała, że to cudo wyciągnie tyle, słuchajcie, kurzu z tego dywanu, że to jest po prostu szok. W ogóle też jest fajny, bo tutaj jest tutaj wyświetlacz na, wiecie, na jakiej mocy można sobie pracować. Na tej największej mocy nie potrzeba, myślę, że na razie będę korzystała z tej średniej. <laughs> No szybko ruszył, szybko. Dobra, idziemy do szkoły, chodź. On pilnuje, zobacz. Biegnie do ciebie. Podjechałam pod Biedronkę. Tutaj, o Jezu, jak mi krzesło odjechało. Było słychać, słuchajcie, i jest mało ludzi. Cieszę się, bo parking jest praktycznie pusty, więc w spokoju sobie zrobię zakupy. Także mega się cieszę. Zobaczcie, chyba to starość jakaś, bo cieszę się, że jest mało ludzi. <laughs> I mogę w spokoju zakupy zrobić, ale naprawdę, tym bardziej, że jestem chora, to powiem Wam, że jakoś nie chce mi się przebywać, wiecie, jak jest mega, mega dużo ludzi, jest takie duże skupisko, dlatego że wtedy ja się nie mogę skupić. Głowa mnie boli, to tym bardziej. Więc idę w spokoju, zrobię zakupy. Nie będzie tego dużo, wiecie, jakieś takie najpotrzebniejsze rzeczy, które są potrzebne do domu. Nie wiadomo jakie, może w któryś dzień, jak będę miała wolny piątek, to zabiorę mojego męża i pojedziemy na takie mega, mega duże zakupy, dlatego żebym dzisiaj, wiecie, jak jestem chora, tak za dużo nie dźwigała. Dotarłam do domu już z zakupów. Nie wiem, czy wam tutaj zanudzać, pokazywać, co kupiłam. W ogóle czuję się już troszeczkę lepiej, ale jeszcze, wiecie, wyglądowo, no to jeszcze nie jest to, co powinno być. Słychać mojego wirusa tutaj na dworze. Boże, coś tam dorwał. Nie, ktoś podjechał. Dobra, ktoś jedzie. Nikogo nie dorwał, <laughs> żeby nie było, że jakiegoś kota dorwał, wiecie, albo coś. Nie mam kota, żeby nie było. Dobra, może na szybko Wam pokażę, co kupiłam. Oczywiście woda dla Arka, woda mineralna dla mnie. Mam parę butelek, gdzieś tam jeszcze się walają, bo wzięłam, wiecie, na sztuki. Nie brałam całego i żeby tam, wiecie, nie dźwigać. Oczywiście do pieczenia bułeczki, pełno, słuchajcie, bułeczek. W ogóle jest tak piękna pogoda na dworze, że naprawdę powiem Wam, że tak się cieszę, że dzisiaj mam wolne, wyjdę sobie jeszcze na dwór, coś tam jeszcze porobię. Czuję się już troszeczkę lepiej, więc to jest mega super. Kupiłam safari tutaj dla Arka i kupiłam jeszcze tortille. Hałasuję tutaj, wiem, zobaczcie. Tortille, więc mam ochotę, żeby coś sobie, wiecie, zrobić. Jakieś tortilki. Chlebek bez drożdży. Chlebek oczywiście tostowy, u nas nie może zabraknąć. Kupiłam też bułeczki fitness, oczywiście to sklep Biedronka. Pewnie widać, bo są żółte reklamówki. Kolejne, kolejne, kolejne rzeczy, słuchajcie, tutaj są. Cebula do domu, Mini Seven Daysy. Wzięłam jeszcze pieczarki na obiad, ale nie wiem, czy na dzisiaj na obiad, czy na jutro, nie wiem, pomyślę. Więc wzięłam już kolejną torbę, szybciutko Wam to pokażę. O Jezus, coś mi się rozwaliło. Wzięłam paluszki do chrupania, wzięłam serek, piątnica, jogurt naturalny. Wzięłam również mięso mielone, może zrobię dzisiaj na obiad, zobaczymy, jeszcze nie wiem. Oczywiście Arka ulubiona wędlina i słuchajcie, mega mój ulubieniec, mielonka tyrolska. Boże, uwielbiam z pomidorkiem, z ogóreczkiem, z cebulką, no po prostu kanapeczki. Uwielbiam po prostu. Wzięłam też dwa ogórki zielone, takie długie. Co jeszcze tutaj wzięłam? Aha, pomidorki jeszcze mam malinowe. Wiem, wszystko w siatach, w plastiku, wybaczcie, mało ekologiczne. No cóż, trudno, trudno. Wzięłam jeszcze tutaj, oczywiście, zobaczcie, moje rajstopy do pracy, czwóreczki. O Jezu, serek wiejski wzięłam, śmietanka, trzydziestka, drugie mięso mielone. Wzięłam Arka paróweczki, wzięłam buraczki, wzięłam też lubisie, oczywiście kabanosy tarczyński, tak jeszcze bułeczki do hot doga, tutaj kolejne. Wzięłam jeszcze knopersy i borówki. Dobra, chciałam tak na szybko Wam pokazać ten haul <laughs> zakupowy do vloga, żeby nie był, wiecie, taki za długi. No i za te zakupy zapłaciłam coś koło 200 zł. Jeszcze jak byłam pod Biedronką, to zobaczcie, kupiłam truskawki. Są trochę brudne, ale myślę, że chyba są świeżo zerwane z ogródka. Od kogoś pan sprzedawał, więc stwierdziłam, że wezmę. Dobra, wyciągam je z siaty i idę je umyję i coś z nimi zrobię.
Chciałam zakończyć tego vloga już, słuchajcie, ale słyszę, że psy na podwórku szczekają. <coughs> No. Mam nadzieję, że mnie nie zakuszają trochę. Dobra, słuchajcie. Żegnam się z Wami, dziękuję Wam za oglądanie, fajnie, że jesteście. Mi już robi się coraz lepiej, mam nadzieję, że już będzie jeszcze lepiej. Słychać tam mocno, mocno wirusa mojego. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie i myślę, że zacznę zaraz nagrywać kolejnego vloga. Dziękuję Wam, że jesteście. Do zobaczenia. Pa, pa!